Dzień dobry Państwu. Jak to zwykle bywa w życiu, coś się kończy, coś się zaczyna. Bardzo to sformułowanie spopularyzował Andrzej Sapkowski w jednym z tomów sagi o Wiedźminie. Natomiast i w firmie, i w działalności tak musi być, gdyż nie można tkwić w czymś z przyzwyczajenia tylko dlatego, że tak było od zawsze i bać się pewnych zmian. U nas w firmie ekipa zwykła mówić troszkę <laughs> może żartobliwie, ale naprawdę w dużej mierze oparte to jest na faktach i tego, jak działamy, że to, co jest niezmienne u nas, to są zmiany. I tych zmian się nie boimy i odważnie nimi podążamy, wchodząc na różne nowe ścieżki. Oczywiście, jak to bywa ze zmianami, żeby one były efektywne, to nie znaczy, że każda ze świeżo wybranych, obranych ścieżek jest tą właściwą, więc wchodzimy na wiele, próbujemy, sondujemy. Te, które prowadzą we właściwym kierunku, zostawiamy i dalej nimi podążamy, a z niektórych trzeba zawrócić. Ale a propos zmian, proszę Państwa, to ten film na szybko w terenie, robiony w związku z najbliższą giełdą w Łodzi. Giełdą kolekcjonerską, osobliwości i tak dalej. Prawie co roku o tej porze, a w zasadzie dwa razy do roku, zapraszaliśmy Państwa na naszym kanale na spotkanie z nami na giełdzie łódzkiej. Natomiast ten film po raz pierwszy jest innego rodzaju, to znaczy oznajmiamy, że wycofujemy się z uczestnictwa w giełdach kolekcjonerskich. W zasadzie giełda w Łodzi była jedyną giełdą, na którą uczestniczyliśmy jeszcze, na której, powiedzmy, zaangażowaliśmy się w jej działanie kilkanaście lat temu, gdy, powiedzmy, rynek miał swoje takie mocne odchylenie do przejścia typowo online i w ogóle zaniku wszystkiego, co było stacjonarne. Natomiast teraz, po tych kilkunastu latach uczestnictwa na giełdzie w Łodzi, w zasadzie już od 2 lat dojrzewał pomysł, że w przypadku naszej działalności, tej formy działalności, którą my prowadzimy, nie jest już to ten kierunek, który będziemy chcieli kontynuować. Proszę Państwa, i nasze uczestnictwo w Łodzi, i przede wszystkim nasze wyjazdy indywidualne do Państwa, do Krakowa, do Gdańska w wakacje tego roku, pokazały jedno, że w przypadku tego, co robimy, w przypadku tych numizmatów, często drobnych pozycji o dużych wartościach, z którymi Państwo przychodzą do nas na wyceny z domu celem oszacowania wartości, rozeznania się, jaka jest ich wartość, być może wstawienia na aukcję, być może sprzedania, być może tylko poznania tej wartości.
Istotne są warunki dyskretne, prywatne, takie właśnie, jakie możemy zorganizować na tych indywidualnych spotkaniach, tak jak w Krakowie w hotelu Saski, czy w Gdańsku w hotelu Hilton. Nie sprzyja temu warunek giełdowy, proszę Państwa, gdy jest zgiełk, chaos, multum różnych stoisk, kręcące się osoby patrzące na to, co ktoś przynosi. Nigdy nie wiadomo, zresztą tak samo jak ostrzegają często organizatorzy, żeby uważać na kieszonkowców i tak dalej. Proszę Państwa, uznaliśmy, że czas zakończyć ten element naszej działalności, czyli jeżeli tutaj chcą Państwo z nami się spotkać, przynieść walory do wyceny, sprzedaży na aukcję, to zapraszamy cały rok na okrągło do nas, do siedziby firmy. Jednocześnie te wyjazdy indywidualne realizowane w poprzednim roku, tak można powiedzieć sondażowo, okazały się właściwym kierunkiem i na niego będziemy teraz stawiali. Czyli reasumując, nie ma nas na najbliższej giełdzie w Łodzi. Natomiast ponieważ jest to pierwsza nasza niebytność, to tutaj mamy taki mały motyw przejściowy, to znaczy ja osobiście na tej giełdzie prywatnie będę. Proszę Państwa, jeśli ktoś zaplanował sobie wyjazd na giełdę i teraz powiedzmy pod naszym kątem, a widzi, że nas nie będzie, żeby nie musiał zmieniać tych planów, można się ze mną osobiście spotkać w przestrzeniach przygiełdowych, na giełdzie, dyskretnie usiąść, czy to w kawiarni i tak dalej. Jeżeli ktoś jest zainteresowany takim spotkaniem, to proszę skorzystać z ogólnych kanałów komunikacyjnych na stronie firmowej, czy to maila naszego jeszcze starego tutaj gn@gndm.pl, bądź z numeru telefonu komórkowego, który podany jest na stronie 782 280 880. Jest to numer, który też będę miał jutro z sobą na giełdzie, także jeśli ktoś będzie zainteresowany spotkaniem, to jak najbardziej zapraszam, będę do dyspozycji. Natomiast <clears throat> działamy z spotkaniami indywidualnymi z Państwem i już najbliższe takie zapraszamy ponownie do Krakowa, do hotelu Saski. Jedziemy tam 30 listopada i zostajemy do 1 grudnia. Wyciągając wnioski z dotychczasowych spotkań, rozdzielamy również to spotkanie, czyli w sobotę 30 listopada jesteśmy ogólnie otwarci, bez żadnego umawiania się, do Państwa dyspozycji w godzinach 9-14. Natomiast godziny 14-16 rezerwujemy sobie na bądź to wcześniej umówione spotkania w związku z większymi kolekcjami, bądź na przykład jeśli ktoś przyjdzie, nie wiem, rano 9, 10, 11 i będzie miał istotną, dużą kolekcję, która zablokowałaby na przykład kolejkę na godzinę z wyceną, to wtedy przesuniemy takie spotkanie na te godziny właśnie luźne, 2 po 14. O 17:30 w Krakowie wernisaż aukcji najbliższej.
Odsłonimy bieżącą ofertę z omówieniem. Pokażemy też kilka przedmiotów na żywo. Kilka takich przedmiotów, które można widzieć w gablotach muzealnych, a tu będzie można je wziąć do ręki i dotknąć. Także też zapraszamy Państwa. I też nauczeni doświadczeniem przeciągamy to spotkanie na 2 dni, czyli również w niedzielę w godzinach 9, krócej, prawdopodobnie 12, może 13, jeszcze nie podjęliśmy decyzji, zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Zapraszamy ponownie do hotelu Saski, ponownie na godziny otwarte. Także 2 dni takiego spotkania indywidualnego z Państwem wycenowego. Następne spotkania również z naszej strony będą. W styczniu zaprosimy do Łodzi na indywidualne spotkanie. Później kolejne miasta od 20 lutego, ale kalendarium podamy wkrótce. I proszę Państwa, to na tyle tego krótkiego anonsu, czyli coś się kończy, coś się zaczyna. Dla nas kończy się uczestnictwo w giełdach stacjonarnych, ogólnych giełdach tych właśnie kolekcjonerskich, gdzie przechodzimy tutaj na indywidualne spotkania. Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Kolejne informacje będziemy anonsować na bieżąco. Dziękuję bardzo Państwu. A jak Państwo widzą, ja w terenie w tej chwili, czyli czas, który musielibyśmy poświęcać na chociażby przygotowanie stoiska, wyjazd firmowy do Łodzi, staramy się efektownie zagospodarować inaczej. Także to, że ja sobie tutaj spaceruję po pięknym, popałacowym parku, to nie jest wcale <laughs> efekt tego, że jestem tutaj wypoczynkowo czy na wczasach, choć dla mnie praca jest wypoczynkiem, ale właśnie, proszę Państwa, jest to element pracy, można powiedzieć poniekąd, takie wyprawa po Złote Runo, które mam nadzieję też będzie gościło już niedługo na naszych kolejnych, najbliższych aukcjach. Do zobaczenia, do usłyszenia Państwu.